Cześć moi drodzy, cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dziś razem, wspólnie upieczemy sobie pumpkin pie, czyli tartę dyniową. Przyznam się szczerze, że nie za często piekę to ciasto, ale powiem wam, że jest bardzo proste w zrobieniu i mega smaczne. Dobrze, moi drodzy, zaczniemy od tego, że pokroiłem sobie wcześniej dynię, jak widzieliście. I schowałem ją do piekarnika. Akurat tym razem piekę ją bez przypraw, bez soli, bez oliwy. Tak mniej więcej 40 minut, 190, 200 stopni. Oczywiście zależy, jakiej wielkości macie dynię i jak dobry macie piekarnik. Zrobimy papkę taką z tej dyni, przemielimy ją, żeby była gładka i wykorzystamy ją do mojego przepisu. I najpierw zrobimy sobie kruche ciasto, schowamy je na chwilę do lodówki, później wyłożymy na blachę. Upieczemy to ciasto pod ciężarem delikatnym, na ciepłe później ciasto wylejemy masę i znowu wstawimy do piekarnika. W tym czasie, jak piecze się nasza dynia, odmierzymy sobie dokładnie wszystkie składniki. Na kruche ciasto weźmiemy sobie od razu taką miskę, w której będziemy mogli to ugniatać. I potrzebujecie 200 gramów mąki pszennej i 100 gramów masła. Takie resztki, ja zawsze staram się wykorzystać wszystkie resztki. Tak mniej więcej z 30-40 gramów i jedno jajo. Tak. Wow. Później jak wyrobimy to ciasto, to zawiniemy je folią i wstawimy do lodówki. Możecie to oczywiście, jak macie taki blat kamienny, tak jak ja, mogłem tutaj sobie na blacie wcisnąć, ale ja nie chcę tutaj wszystkiego sobie wybrudzić. O, tak jest git. Dobrze. Przełożymy sobie to na talerzyk. Może trochę, o. Cyk. I do lodówki. Zerkniemy, moi drodzy, jak tam nasza dynia. Myślę, że już chyba jest ok. Myślę, że będzie miękka w środku. Słuchajcie, ja tą formę znalazłem w garażu przez przypadek. Poszukałem takiej białej, ceramicznej.
I wpadłem na to, mówię, wow, jeszcze lepiej. Bo tam wiem, że ta biała ceramiczna jest taka gruba, to jest trochę taka giętka, więc później łatwo będzie też to wyjąć. Oczywiście pamiętajcie, że wszystkie składniki będziecie mieli napisane w opisie, więc możecie sobie tam skopiować, gdzieś zapisać później. A jeżeli nie będziecie wiedzieli, jak to zrobić, to będziecie zawsze mogli sobie włączyć film, ale to jest bardzo proste. <laughs> Weźmiemy się za wypełnienie, wyciągniemy z lodówki.
Halo! Halo!
Po co przyszłaś? Po przepis, tak? Przyszłaś już zjeść, tak? Nic nie ma do jedzenia.
Przyszłam ukraść twój przepis.
Dobra, idź sobie. Słuchajcie, teraz najważniejsza część, bo żeby nasze ciasto było takie świąteczne, takie wyraziste w smaku i wiadomo, że chodzi tutaj o dynię, ale dodamy tak. Ciężko znaleźć, już od razu wam mówię, jeżeli nie będziecie mogli znaleźć, to użyjcie moździerza. Zmieloną gałkę muszkatołową, zmielone goździki, suszony imbir, cynamon i to chyba tyle. Tak, tak, dynki, tak. Kupiłem sobie to wy. Patrzcie, mam goździki. W Szkocji jak byłem. Mamy gałkę, goździki, imbir i cynamon, słuchajcie. I to są moje, to są nasze wspólne, bo robimy ten przepis wspólnie oczywiście, potrzebne składniki do tego, żeby to ciasto było przepyszne i wspaniałe. Mam tutaj gorącą dynię. Ją wyciągnę, wyżłobię ten miąższ i wrzucimy do miksera. Potrzebuję jeszcze trochę dyni, więc sobie zostawię do innego przepisu. Zmielimy sobie to i odstawimy na razie na bok. Możecie to przemielić idealnie na gładką masę, jeżeli chcecie. Słuchajcie, mamy nasze składniki najpotrzebniejsze, czyli jajka, mleko skondensowane, wytartą dynię i tu nasze najpotrzebniejsze przyprawy. Teraz to wszystko połączymy razem, dodamy przyprawy i odstawimy sobie na chwilę na bok, ponieważ musimy najpierw upiec nasz spód, który jeszcze się chłodzi w lodówce.
Teraz dodamy sobie przyprawy. Goździki. Gałka muszkatołowa, nie za dużo. <laughs> I odrobina cynamonu. Wymieszamy teraz. Ciemniejsze się zrobiło, no fajnie. Dobrze, odstawimy to na bok na razie. Cyk. Niech sobie tu spokojnie czeka. Nasza blaszka też już sobie czeka. Słuchajcie. Wysmarujemy ją też zaraz troszkę masłem. Ciasto mam zrobione, wypełnienie mamy zrobione, a teraz co na górę? Na górę możemy ubić po prostu śmietanę. Wkładamy do zamrażarki albo do lodówki śmietanę, żeby ją mocno schłodzić, wtedy szybko się ubije. I tak samo ten pojemnik, którym chcecie ubić śmietanę, możecie schłodzić. Śmietanka 36%. Ubijamy ją na sztywno i przełożymy do rękawa, żeby później ładnie sobie nasze ciasto udekorować. Moi drodzy, ja zawsze zabezpieczony. Zrobiłem dwie porcje, bo bałem się, że to będzie po prostu za mało. Tak wizualnie, optycznie. I myślę, że muszę je połączyć jeszcze dwie części. Troszkę jeszcze za krótko były w lodówce. Delikatnie stwardniały. Najwyżej troszkę odetniemy, jak będzie za dużo. Może mi się uda, żeby to akurat może to wystarczy, ale będzie za cienka warstwa, słuchajcie. Ja myślę, że po prostu będzie za cienka warstwa i mi nie wystarczy to. Ja już to widzę, że to ciasto, widzicie, tak delikatnie prześwituje na środku i mi po prostu zwyczajnie zabraknie. Więc co ja zrobię? Ja wezmę, połączę te dwie masy. Wstawię jeszcze na chwilę do lodówki, a później je rozwałkuję. Troszkę za gruby jeszcze jest. Mam delikatnie za dużo tego ciasta, ale jak zrobicie tą porcję, ja wam dam w opisie 300 na 150, to powinno być ok. Troszkę mam nadzieję, że mi się nie rozwali. O, tutaj delikatnie. Na styk, słuchajcie, na styk. Teraz troszkę włożymy do środka. Tutaj.
Może być takie grubsze nawet. Delikatnie nakujemy, bo nam wyrośnie później tutaj ogromniaste. Możecie użyć folii, możecie użyć papieru. Nie ma ryżu, nie ma ryżu. Ale mamy pęczek jęczmienny, który nam też się sprawdzi. Bez ciężki. Sypiemy sobie to i obciążymy. I to teraz wstawimy do piekarnika rozgrzanego na 180 stopni na mniej więcej 15 minut. O, kratki nie mam w środku. Wspaniale. I teraz, moi drodzy, czekamy 15 minut, aż nam ten spód się ładnie upiecze. Jedna taka rękawiczka, jedna taka. Teraz wyciągniemy to. Cyk. O. Nam się upiekło. No i fajnie. Teraz na to wylejemy naszą masę tutaj. Uwaga, leję. Wkładam do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni na 30 minut, 35, tak myślę, zobaczymy, bo tu dużo masy wlałem, ale wygląda, wow, już teraz mi się podoba. Okej, i teraz czekamy. Dobrze, moi drodzy, ciasto się schłodziło już w lodówce, więc teraz weźmiemy się za udekorowanie tego, żeby ładnie wyglądało. Zobaczcie, tak pięknie wygląda. Już wyciągnąłem je z formy, udało się za jednym razem i położyłem na talerz. Myślę, że teraz udekoruję to. O, zobaczcie. O, wow. Teraz na to damy odrobinę śmietany.
Żona już nakłada dla domowników, ja zabieram dekorację. Nie takie duże, Karolina.
No właśnie nie chcę psuć tutaj ten.
No, tutaj masz jeszcze jeden ukrojony.
No dobra, to jeszcze jeden
Jeszcze jeden ukrój. Wygląda. Moi drodzy, testujemy teraz, czy super to wyszło. O, trochę śmietany jeszcze. O wow. Mega dyniowe. I powiem wam, że pomimo dodaliśmy tutaj mleko skondensowane, to nie jest to słodkie. Jest słodkie, ale nie za słodkie. Moi drodzy, jak już zrobicie takie ciasto dyniowe, to pamiętajcie koniecznie, żeby dodać fotkę na Insta, albo dodać na stories i mnie oznaczyć, a ja to wszystko udostępnię u siebie na Instagramie. Pamiętajcie również o subskrypcji kanału i dajcie łapkę w górę, jeżeli wam się podobało. No co, widzimy się już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pozdro, DG.